To zostało popiłowane. Tu już nawalone.
Kurwa, spadło mi wczoraj na puchło, musiałem zbierać.
Ale co?
No te drzewo, co tam jest, co tam jest na kartonach, ale mi wczoraj pizło, to wiatr.
To trzeba będzie poprawić ogólnie.
No, no. Wczoraj mi chyba tam pierdolę.
Troszkę dzisiaj popadało z samego rana. Dlatego trzeba było... Pierwsze co to dzisiaj trzeba zakończyć. Zakończyć dach. Jak widzicie, ostrówek jest cały. Się nie obalił. Niech czeka na robotę. I tak się przeciągało, przeciągało, przeciągało ten dach, kurna. Dzisiaj ten deszcz tak mnie zdenerwował. Tragedia. <clears throat>
Wszędzie tak samo.
Nie, nie wszędzie.
Ja pierdolę. Michała, tam u chłopaków tak lało, że, że zaleje ich.
A. Jak się mówi, jak pies z kotem. Co jest, Kubi? Zamordujesz mi tego kota. Co tam, Pianka, fajnie się bawisz? Ze Skubim? No. No i już troszkę ułożone. Dobra, skończymy dach i rozwalamy oborę.
Już no.
Ja Łukasz z daleka nie widzę. Dobrze ona idzie? Dosyć?
Czy prosto?
No bo ja nie widzę teraz.
Prosto. Prosto i w drzewo. Właśnie. I tu widać, jak na daszku za ile to? dziesięć minut? Nie. pięć minut? Takie to jest roboty właśnie. Rusztowanie by było, to kurna. No ale z kolei rusztowanie to trzeba złożyć, rozłożyć. No nic. Jeszcze kawałeczek do ułożenia. Potem będzie sprawdzenie wężem. Szczelność. I następnie dwa podejścia czy trzy?
Mam wyjebane na to.
Nie przeklinaj, jak nagrywam.
A przepraszam. A skąd ja mogę wiedzieć?
Ile podejść jeszcze? Dwa czy trzy?
Nie wiem, nie obchodzi mnie to.
Dwa podejścia. Trzy. Nie, no stołu to cztery. O, ale jak słońce wyjdzie, to takie parno
No tak jest, no.
jest. Ale padać nie będzie, ma dzisiaj nie padać.
Nie, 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 pokazuję tak.
Dobrze, że dzisiaj popadało, trochę zlało. Tam będzie trzeba poprawić na pewno.
Gdzie?
Tam. W jednym miejscu.
Było dobrze, teraz znowu coś
Tu jest troszkę w dół. A tu idzie, jest ok. Ok.
że ten dach będzie skończony. Męczy mnie ten dach.
Dobra. Zobaczymy, co tu się narobiło.
Będzie dobrze. No właśnie nie podoba mi się ten dach. Zobacz, jaki środek jest, jak się wykrzywił.
No wykrzywił się, wykrzywił się.
No, widzisz?
Tu tak troszkę. Dobra. Co będzie, to będzie. Sprawdzamy. Potem się włączę. Normalny dzień w pracy. Znaczy w domu.
To była nerwica.
Sprzątanie. Nerwice to ja mam z tobą. <laughs> Ja!
Jeszcze to.
No to jest. Ktoś ostatnio w komentarzu pisał, że chciałby zakupić ostrówka. A po co? Po co komu ostrówek? Po co komu taki złom? Nie żartuję, to nie jest złom, to jest porządna maszyna. Ale czy warto?
Mam na Facebooku taką grupę y, ostrówki i tak dalej. I tam y, ludziska wystawiają różne takie maszyny. No ale cena w porównaniu, porównaniu z taką ceną, za którą ja zakupiłem tego swojego ostrówka, to jest masakra. Ostatnio nawet ktoś wystawił ostrówka na tym forum na Facebooku, na tej grupie, chyba za trzydzieści osiem tysięcy. Fakt, że był wypicowany. Nie wiem jak mechanicznie i hydraulika i tak dalej. Ale już był hejt na tego człowieka. Bo co by nie było, to jest stara maszyna i trzydzieści osiem tysięcy to już można by było poszukać coś nowszego. To już był hejt. Ale tak za dwadzieścia, około dwadzieścia, osiemnaście, czasami się trafi dwadzieścia dwa. To i tak jest bardzo drogo. Ja może nie będę mówił, za ile ja kupiłem. Można powiedzieć, powiem tak, że może nie za darmo, tak? Ale za pół darmo. Ostrówek to ostrówek. Teraz jakbym się miał zastanawiać, komuś doradzić, to poszukałbym po prostu ostrówka, który jest gdzieś po prostu najbliżej dostępny miejsca zamieszkania. I po niego po prostu pojechał. Wiadomo, cena też gra jakąś tam rolę, ale koszty transportu też trzeba do tego dorzucić. Ja swojego kupiłem w Gnieźnie. Mam trzysta kilometrów stąd. No to wiadomo, laweta w to i we w to sześćset. <clears throat> Ja go gdzieś kupiłem w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym, coś takiego. No i co? Przed zakupem swojego ostrówka jeździłem. Jeździłem patrzeć różne ostrówki. Byłem, najpierw byłem najbliżej siebie jak się dało. Byłem mor-, Mrągowo. Nie wiem ile to jest. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, powiedzmy, no tutaj gdzieś tak setki nie ma. W Mrągowie szrot. Kompletny szrot. Jeździł, ale nawet ani hamulców, ani hydrauliki, nic. Odpalał. Jedyne co to, że odpalił i tam coś tam jeździł. Potem pojechałem na Kwidzyń. Tam stały w jednym gospodarstwie dwa ostrówki. Szrot. I, i wtedy normalna cena za ostrówka to było gdzieś tak dwanaście, trzynaście, czternaście. Za takie szroty, nie? No to sobie darowałem te trzy ostrówki. Mrągo, mrąg, Mrągowo jeden i koło Kwidzynia gdzieś tam dwa stały na jednym gospodarstwie. Lało się z nich, z hydrauliki niesamowicie, strasznie. Normalnie czarn, pod spodem ziemia była czarna. I raz się wybrałem <clears throat> po ostrówka, gdzieś nie pamiętam gdzie to było. Dalej gdzieś nad Wisłę. Za, Dużo kilometrów za Płock, no nieważne. Fajny, fajny ostrówek. <clears throat> Też tam miał jakieś tam mankamenty, ale byłem zdecydowany się brać. On chyba kosztował czternaście i pół do negocjacji, czyli pewnie czternaście tysięcy. No ale w tym samym czasie dostałem telefon od teścia, że jest fajny ostrówek w Gnieźnie. Stamtąd do Gniezna miałem, nie wiem ile, dwieście. Ale sobie pomyślałem i to było jakoś tak, nie wiem co to był za dzień, ale było już po południu. Ale zobaczyłem od razu na nawigację, że tam dwie, dwie i pół godzinki autostradą chyba tam, nie wiem, w stronę Poznania. I jeszcze przed Poznaniem w górę, nie? Nie wiem, tam S pięć czy coś, to nieważne. Że do Gniezna było niedaleko. Mówię, dawaj, jedziemy, zostawiamy tego ostrówka. W razie W wrócimy, jedziemy na Gniezno. I rzeczywiście w Gnieźnie ten ostrówek stał na placu, na firmie, która stawiała słupy energetyczne. I on był potrzebny im do tego, żeby odśnieżać plac. Czyli miał przednią łychę, a tylnia łycha nawet była zdjęta. Po prostu leżała gdzieś z boku. Dostałem cynk od teścia, że ten ostrówek stoi, ponieważ on u nas w mieście pojechał sobie na szrot. Do znajomego, który ma szrot i tam gadka szmatka, że szukamy ostrówka. I jego zięć, który mieszka w Gnieźnie, ma takiego ostrówka i jest w stanie go sprzedać. I w tym samym czasie też do mnie zadzwonił, gdzie ja byłem gdzieś tam nad Wisłą, że jedźcie do Gniezna. Pojechaliśmy do Gniezna. Była już szarówka w Gnieźnie. I nawet nie przyjechał nikt chyba go odpalić. Tak, nikt nie przyjechał do go odpalić. My po prostu mogliśmy wejść na ten plac, go nawet otworzyć. I tyle było naszej wizji, że tak powiem, lokalnej. Ale od razu nam wpadł w oko, bo byłem wtedy ze szwagrem. Od razu nam wpadł w oko. Kontakt był przez znajomego, tak, z tego dobrego miasta. I chłopak wysłał nam filmiki już drugiego dnia, jak on pali, jak on się zachowuje, co on, jakieś mankamenty i tak dalej. No i w tym czasie, tak jak mówię, kosztowały ostrówki dwanaście, trzynaście, czternaście, ja go wziąłem za, za połowę tej ceny. Tak mniej więcej. No od razu organizowałem lawetę, to nie jest żaden problem, tak, dzwonisz, laweta, jeden z rana do wieczora. I ostrówek przyjechał do nas. I powiem jeszcze tak, co w nim zostało zrobione od przyjazdu. Oczywiście cały silnik. Silnik był cały wyremontowany, znaczy jest wyremontowany. Korbowód, tłoki, pierścienie. To, to pierwsza rzecz. Z tyłu była zwol- zrobiona zwolnica jedna, już nie pamiętam z której strony, chyba z prawej, z prawej strony. Eee, Półoś została wymieniona. Też się naszukałem dobrej półosi, ale znalazłem. Stara była skrzywiona. Jedyne, co nie było robione i nie było no chyba nawet, no co nie było wymieniane, to był wał. Wał został stary. Koło pasowe. Oczywiście była zrobiona cała elektryka, także tam nawet ten, ten śmieszny kogucik działał. Wycieraczka działała, wszystkie światła. To światła zresztą do tej pory świecą. No może oprócz, oprócz świateł tylnych. Z hydrauliki. Cały ten rozdzielacz był regenerowany przez teścia. Wszystkie uszczelki i o-ringi były wymienione, ponieważ był, no, no słabo działał. Słabo działał. Szukałem nowego, ale po paru dniach regeneracji został włożony i działa. Z tych, z, no, z hydrauliki oczywiście były robione siłowniki, już nawet nie pamiętam które. Już nawet nie pamiętam, które siłowniki. No ten został na pewno, ten został, bo jest, o widzicie, to już chyba kiedyś pokazywałem, chamsko przyspawany, kiedyś próbowaliśmy się do niego dostać. Na razie tam kapie. Zresztą kapie, wszędzie kapie, jak widzicie. Była stopa robiona. I nie pamiętam, która stopa była robiona. Ta jest sucha, a tamta jest mokra. A właśnie nie wiem, czy my tamtej nie robiliśmy. Tak mi się wydaje, że my właśnie tamto robiliśmy. Zresztą to powinno być widać. A może tą robiliśmy? Bo tu widzę takie nowe śrubki. Tak, chyba my to robiliśmy jednak. Dobra, czyli ta jest ok. Tu cały koń był robiony. Wszelkie uszczelki, o-ringi w sklepie specjalistycznym wymienione i patrzcie, no cieknie. To jest po prostu stare. Zrobione trochę nie ciekło. Cieknie i będzie ciec. Co by nie zrobił. To ma, nie wiem, który osiemdziesiąty piąty, szósty może rok. Już widzicie, jest wajcha oczywiście już w podłodze, nie? Cała stała ta piterka stara. To jak go zobaczyliśmy, też nam się spodobało. Tu ten rozdzielacz był ok. A w międzyczasie ile już go używam? Trochę go używam. Jeden z mankamentów, jak już wcześniej wspominałem, tam jazda i tak dalej, tam skręty, nie skręty, ale koła. Koła. Opony w zasadzie. Z jednej strony chyba jest bezdętkowa, druga jest z dętką. Koła w Ostrówku to jest mankament. Po pierwsze, nowe kosztują w huk pieniędzy, a stare trzeba po prostu szukać, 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 jechać. O, Ostrówek ogólnie waży sześć ton. sześć ton Ostrówek waży. I jakie to są opony? Mam założone z tej strony czternaście dziewięć, trzynaście dwadzieścia osiem, osiem P R, czyli to są te osiem, osiem tych, no, no wzmacniane są. osiem P R. I no podejrzewam, co jakiś czas trzeba po prostu wymieniać, bo Bo no ciężar ostrówka robi swoje. To jest raz. Węże. Węże hydrauliczne wymieniane były już chyba trzy. Są drogie. Ostatnio był wymieniany chyba ten przelewowy od rozdzielacza do rozdzielacza. Bo tam jest taki mankament, że tam taki jest rant ostry. Na to też muszę zwrócić uwagę, ponieważ taki jeden wąż, nie wiem, on tam ma półtora metra, sto pięćdziesiąt złotych. Z okuciem, nie? I tak to wygląda. Ogólnie Ostrówek z Gniezna przyjechał do Dobrego Miasta. W Dobrym Mieście został wyremontowany. Jest ubezpieczony. I na kołach z Dobrego Miasta przyjechał do Garzewka, czyli jakieś piętnaście, szesnaście, siedemnaście kilometrów. Na kołach. Miał trójkąt, miał wszystkie oświetlenie. Jak już mówiłem, kogut działał, wycieraczki działały. I to tak. Teraz dla kogoś, kto by chciał kupować ostrówka, ja ogólnie polecam, tak? Jak dla mnie tutaj no, no, swoje siedlisko robi robotę. Aha, jeszcze taka rzecz, że w zestawie miałem tylko i wyłącznie tą wąską łyżkę. Nie wiem, ile ona ma. Ile ona tam ma na długość stopy, czyli nie wiem, trzydzieści chyba centymetrów. Może czterdzieści, no nie wiem. Yy, dorwałem jeszcze za flaszkę skarpóweczkę. W Polsce za sto złotych nic nie załatwi. Kiedyś się mówiło, za, za dziesięć złotych nic nie załatwi. Teraz za sto złotych nic nie załatwisz, a za flaszkę wszystko. Także skarpówka doszła, bardzo ważna, faj, nieważna, no ważna, ważna. Bardzo fajna sprawa skarpóweczka. Jeszcze przydałaby się taka łyżka kopiąca, taka szersza, no ale to tam do tej pory nie było niezbędne, także obejdzie się. No co, ostatnio były awarie, tak? Tu się tam coś obluzowało, tu coś, yy, tam coś tam pękło, tu coś, ale naprawa to trwa, nie wiem, czasami dzień, bo trzeba by było pojechać po jakieś części i tak dalej. Z przodu opony jakoś w miarę trzymają się. Tam jest jedno, jedno taki mankament, ale jak jest, trzyma powietrze, to jest ok. A z tej strony opona jest Barum, widzę. szesnaście, dziewięć, czternaście, dwadzieścia osiem i też osiem P R, czyli osiem włókien wzmacniane. To zbiornik na paliwo, zbiornik na olej. No oczywiście przydałoby się wymienić na alternator, ale to jak jest, tak jest. No i tyle. Aha, jeżeli ktoś na przykład Yy, zastanawia się nad kupnem ostrówka, no to polecam właśnie grupę na Facebooku Ostrówki, coś tam, coś tam, już nie pamiętam. Kupię, sprzedam, wyremontuję. I, i po zakupie i tak czeka Was remont, i tak czeka Was remont, chyba że kupicie, znajdziecie sobie ostrówka, który jest już wyremontowany, ale zapłacicie za niego około trzydzieści tysięcy. Za około dwadzieścia tysięcy kupicie do remontu. Albo bawicie sami, jeżeli lubicie brudzić się, albo jesteście w stanie sami go zrobić. Ja o tyle miałem szczęście, że, że z teściem i ze szwagrem go wyremontowaliśmy praktycznie we własnym zakresie. Albo dajecie do mechanika i wam robi. Ale wdzięczna maszyna. Wdzięczna maszyna. Tam pompa, pompa hydrauliki jest też ważna, tak. U mnie działa, ale zawsze się mówi, że można by było wymienić na nową, ale na razie jest jak jest. Są ważniejsze sprawy <clears throat> na głowie niż pompa hydrauliki. No i chyba tyle, no tu widzicie, nawet jakiegoś bezpiecznika brakuje, nawet nie wiem od czego. Jedzie, jedzie, skręca, hamuje. I tyle. Stara podbitka, jeszcze światełko, które też działało, już nie działa. Gaśnica na wyposażeniu. Wszystko jest. Fajnie, fajnie, fajnie. Szkoda, że, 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 że tak powiem, Ostrówki, potem chyba to przejął Waryński, a potem to wszystko poszło w wypi, wiadomo gdzie. I tak to wygląda. Także teraz, a właśnie ja cały czas miałem powiedzieć jedną rzecz. Ja w tym momencie najlepiej bym zrobił tak, że mówię, jeżeli ktoś się zastanawia i ode mnie chce jakieś tam powiedzmy zdanie na temat ostrówka, ja bym w tym momencie szukał po prostu jakiegokolwiek ostrówka najbliżej swojego miejsca zamieszkania, brał, remontował i działał. Tyle.